Cześć, tu Ogrodnik dla Zabawy. W dzisiejszym filmie zobaczycie monstery ratowane z tego filmu, jak rosną teraz. Porozmawiamy o doniczkach. Mam nadzieję, że ten temat spróbuję jakoś przynajmniej ruszyć. I na koniec jeszcze o skoczogonkach. Jedni mówią, że to samo dobro i biologiczne oczyszczanie naszej ziemi w roślinach. Inni mówią, że to samo zło. Posłuchajcie. Zaczynamy od monster. Prosiliście, żeby je pokazać, dlatego, dlatego przygotowałem się i je pokażę. Jedna i druga rosną dobrze, z tym, że jedna jest w hydroponice i rośnie w szklarni i jest zdecydowanie większa. Ja wstawię gdzieś zdjęcia, żebyście też mogli zobaczyć jedną przy drugiej. No ta jest dużo większa, ma zielone, soczyste liście. Jak widzicie, jak zwykle do filmu nie ucinałem, nie ucinałem liści brzydkich. Są tutaj stare liście żółte i te żółte liście, te najstarsze, to nie jest nic złego w monsterach. Jeżeli Wam żółkną, to jest to normalny proces i roślina się będzie ich pozbywała, więc tu nie ma się co martwić. Jeżeli nie tylko one by żółkły, tylko od dołu wszystkie liście po kolei zaczynają żółknąć, to wtedy się już trzeba zastanowić, no bo roślinie jest wtedy źle i coś zaczyna odrzucać te liście, które jej nie są potrzebne po to, żeby przeżyć w ogóle. Więc jak widzicie, są tutaj żółte liście, one nie gniją, są sobie po prostu, rośnie to, ale za to nowe liście są piękne, zielone. Naprawdę nie wiem, jak wam to pokazać, ale no ta rośnie super. Ale ona rośnie w szklarni, a ta rośnie na parapecie i temperatura, ona rośnie w ceramisie i temperatura w domu spadała nawet do mniej niż dziewięciu stopni. I ona żyje. Żyje, puszczą młode liście. Zobaczcie, tu jest całkowicie świeży liść. Nie wiem, czy, czy go widać, może go trochę obniżę. I bardzo ładny liść zresztą. Zobaczcie. Także ona rośnie znakomicie, a w dalszym ciągu mrozy są. Więc czy lepiej w hydroponice, czy lepiej w ceramisie? Nie wiem, ponieważ są inne warunki życia tych monster. Zdecydowanie większa jest ta w hydroponice, ale to nie przesądza, że podłoże jest lepsze. Dobrze, to pierwszą część filmu mamy za sobą. I zanim zaczniemy o, o samych doniczkach rozmawiać, prosiliście też, żebym przetestował, z czego najlepiej zrobić knot do doniczek. Po co knot? No to za chwilę przy doniczkach się okaże i postanowiłem, że spróbujemy zrobić mały eksperyment. Ja lubię takie eksperymenty. Mam trzy sznurki, jutowy, sznurek z tworzywa, znaczy no jakiś tam, jakiś syntetyczny i czysta bawełna. Wszystkie sznurki są takiej samej długości.
Tak. I końcówki nie są poprzypalane, ani nie są nijak posklejane, po prostu są. Żeby, nie wiem, czy ten eksperyment będzie miał sens w ogóle, ale spróbuję po prostu zobaczyć, który z tych sznurków najwięcej wody w czasie filmu nam prześle z tego e, słoika do kubeczków. Żeby to szybciej działało, no to namoczymy te, te sznurki. Najpierw do wody i po kolei każdy z nich wyjmę i przełożę do kubeczka. Kubeczki oczywiście są puste, w słoiku jest woda. Bawełniany sznurek się tutaj poplątał z innymi i, i straszny ma problem. Dobrze, bawełna jest, to jest i to jest. Wszystkie chyba są nisko, wszystkie są w wodzie. Będzie sobie to tu stało, żebyśmy widzieli, że nie przestawiam. I doniczki. Przede wszystkim e, doniczki e, są dwa rodzaje doniczek. Jedne to są plastikowe, a drugie to są ceramiczne. I to tak bym chciał najpierw podzielić, plastikowe i ceramiczne. I e, różnią się tym, że ceramiczna oddaje też wilgoć przez ścianę, ale nie zawsze, ponieważ nieraz może być malowana, szkliwiona i wtedy nie oddaje. Ale dalej przejdźmy do tematu. W ogóle jaka jest różnica między osłonką a doniczką, bo to jest też bardzo ważne, ponieważ w niektórych sklepach są same osłonki i chcąc przesadzić kwiat, no mamy roślinę, mamy problem. Osłonka jest to, tak jak tutaj na przykład ceramiczna jakaś, bez otworu żadnego, nie da się tutaj zrobić otworu, znaczy da się zrobić otwór, ale nie, nie o to chodzi. To jest osłonka i to służy do tego, żeby doniczkę, na przykład doniczkę produkcyjną, włożyć w taką osłonkę, żeby to po prostu ładnie wyglądało. I do tego są osłonki. Nigdy w osłonce nie sadzimy, nie, nie przesadzamy do osłonki nigdy kwiatów, roślin. Osłonka jest tylko po to, żeby doniczkę, żeby ładnie wyglądało. I to jest temat, który jest bardzo ważny i nie wolno. Doniczka, to jest też ceramiczna doniczka, ma po prostu otwór. Zawsze ma ten otwór i wtedy stawiając na jakimś spodeczku mamy zestaw odpowiedni do wsadzenia rośliny. To, co mówiłem o ceramicznych doniczkach. To, to jest doniczka też ceramiczna, ale ona jest z powłoką. W związku z tym e, tutaj nie będzie oddawała e, przez ścianę wilgoci. Niestety nie, nie zaopatrzyłem się w taką doniczkę e, ceramiczną, która oddaje tą wilgoć. To są zwykłe takie gliniane doniczki i one są bardzo polecane dla osób, które mają ciężką rękę do wody, e, dlatego że e, część tej wilgoci po prostu odchodzi. Za to w ogóle nie są polecane na przykład do roślin, które muszą mieć wilgotne podłoże. Ale o tym też może za chwilę spróbuję powiedzieć, które doniczki do czego. Następne doniczki, o których coś mi się tu przesuwa. Sznurek jutowy zaczyna jakiś być sztywny i odsuwa kubeczek. Jeżeli chodzi o doniczki, chciałbym zacząć od doniczki, od doniczek lechuzy, leczuzy, przepraszam. Leczuza ma różne, ja tutaj mam dwa, dwa typy tylko. I są to dwa różne typy, dlatego że ta doniczka leczuzy, ona przychodzi razem w ogóle z, z podłożem, z leczuzą. O, to jest woreczek od niej i to wystarczy, żeby roślinę wsadzić do tej części. I uwaga, można ją wsadzić z ziemią. Także nie, nie tak jak w hydroponice całkowicie, tylko można w leczuzie wsadzić z ziemią, dlatego że tu nawadnianie jest przez sznurek. Dlatego ten test z tymi sznurkami i później powiem, jak zrobić swoją doniczkę, która będzie miała takie nawadnianie. Tutaj jest sznurek z tworzywa, to nie jest, nie jest bawełniany, sznurek z tworzywa. I działa to tak, że jak to stoi w tej osłonce, no to po prostu woda jest nisko, tak tutaj, i tym sznurkiem nawadnia się leczuzę, która jest, no, która jest tutaj wsypana. Tak? Dzięki temu roślina dostaje cały czas wilgoć przez ten sznurek. I to jest jeden typ doniczek leczuzy. Drugi typ jest zupełnie jak gdyby inaczej zrobiony, ponieważ jest to też osłonka i też taka doniczka, ale z taką dziurą wielką. I tutaj się robi coś innego, też ma, też ma takie nóżki, tutaj wlewamy wodę i mamy sznurek, ale z takim bolcem. I to wbijamy po prostu w doniczkę z rośliną, czyli może być nawet tu ziemia, roślina zwykła z ziemią, wbijamy to, wkładamy I się nawadnia. Widzimy na pływakach i tu, i tu, jaki jest poziom wody i pilnujemy tego poziomu wody i problem jest z głowy. Przy tego typu rozwiązaniach ważne jest, żebyśmy nie lali, jeżeli mamy, tak jak tutaj doniczkę sobie włożymy z ziemią, to nie musimy przelewać przez roślinę, nawet nie powinniśmy przelewać przez roślinę, tylko tu w doniczce jest taka kratka, która służy do tego, żeby wlać wodę do dołu, żeby ten sznurek mógł zaciągnąć ją i nawilżyć podłoże. Czyli nie, nie, nie trzeba przelewać przez roślinę, żeby ona miała mokrą yy, ziemię, tylko można wlać w tą kratkę i ona wtedy delikatnie się nawilży. Jest to bardzo ważne, szczególnie jeśli mamy zły rodzaj ziemi, to, to lepiej ją nawilżać od, od dołu delikatniej. I to jeśli chodzi o leczuzę, to, to jest tak. Chciałem Wam pokazać też doniczki specjalne, czyli to są doniczki transparentne, przezroczyste. Je się często stosuje do storczyków po to, żeby widzieć, jakie, jak rosną korzenie tak naprawdę. Zdrowy storczyk ma jasne, lekko zielone korzenie i to są zdrowe korzenie. Storczyk przelany albo taki, któremu coś się dzieje, ma ciemnobrązowe i, no i trzeba interweniować. Też widzimy, co się dzieje z podłożem. Do storczyków yy, znam osoby, które twierdzą, że yy, w ziemi rosną najlepiej. No i pewnie coś w tym jest. No w ziemi jest dużo składników odżywczych i może to i, i, może i rosną, ale na pewno to nie jest ich naturalne środowisko. W naturalnym środowisku rosną na drzewach i yy, ich korzenie nie dotykają podłoża, więc yy, dlatego podłoże do storczyków to jest właśnie ta kora i te drewniane różne cząstki. Druga doniczka do storczyków jest to takie coś. Chciałem Wam to pokazać, chociaż ja tego pierwszy raz coś takiego kupiłem właśnie na potrzeby tego filmu. Nie mam koncepcji, jak to może działać, no bo woda nie może tu stać. Storczyk lubi wodę, ale nie, nie stać w niej, tylko nawilżyć korzenie. W związku z tym nie może tutaj woda stać. Więc jedyne, co mi przychodzi do głowy, to mniejsza doniczka transparentna, która wchodzi w to, ale no estetyki to tutaj nie ma. Ewentualnie można nawiercić otwory w tym, bo tu są jakieś ślady takie cztery, które ewentualnie mogą świadczyć o tym, że można tutaj nawiercić, ale na to by trzeba było nawiercić albo wiertarką, albo wypalić, nie wiem. Jeszcze jak już jesteśmy przy storczykach, to jedna y, ważna rzecz, ale w zasadzie to nie wiem, czy ważna, ja Wam powiem może, co ja robię ze storczykami, żeby mi rosły. Co tydzień wkładam taką doniczkę do wody i zostawiam na piętnaście minut, wyjmuję i już. Tak, i przez tydzień nic się nie dzieje. Jeżeli dodam odpowiednich nawozów do, do wody, to szybko i ładnie kwitną.
I w zasadzie nie podlewam w ogóle, tylko na zasadzie takiej namaczania. Ale to każdy robi jak lubi. Mam tu jeszcze trochę doniczek. Oczywiście doniczka hydroponiczna, czyli to, co yy, bardzo często Wam już pokazywałem, czyli jest tutaj osłonka, jest doniczka, w której woda stoi w podłożu. Jak nasypiemy tu podłoża, to yy, podłoże stoi w wodzie, przepraszam. Podłoże stoi w wodzie i zaciąga sobie do góry siłami kapilarnymi do rośliny i roślina sobie w tym fajnie rośnie. To jest zwykła taka hydroponiczna. Tutaj mam taką, ale designerską. To jest, ona wygląda całkiem ciekawie i ma taśmę taką do nawadniania. W środku tam jest ta taśma przepleciona i ona nawadnia podobnie jak leczuza. I to też jest z tworzywa. To nie jest ani z, z bawełny, ani z jakiegoś innego naturalnego, tylko to jest jakieś tworzywo. No i ta doniczka też jest dość ciekawa i też można no, różne podłoża w niej przetestować. Myślę, żeby się sprawdziło i jeszcze nie testowałem. Jest też taka. Ona moim zdaniem też wygląda ciekawie. Składa się z doniczki, w zasadzie z osłonki i, i ze spodeczka. I ma ze sobą jeszcze sznurek z takim bolcem znowu. I to jest to samo, co w tej kwadratowej leczuzie, czyli to wbijamy w roślinę, dokładnie to w ten sposób, że tu wkładamy do tego, tu wbijamy i tutaj mamy te sznurki i to się nawadnia samo. Więc to też jest ciekawe i to jest polecane do ziół. Na przykład jak te zioła kupujemy, to właśnie w tym jest fajnie, bo można łatwo sobie uzupełnić wodę i roślina sobie pobiera tyle, ile chce. Czy ja mam coś jeszcze? Mam jeszcze jeden. Nie wiem, co to i kto to wymyślił, ale są też doniczki tego typu, czyli osłonka w zasadzie, to nie jest doniczka. I do niej taki wkład. To wszystko można włożyć i jest jak gdyby drenaż, coś takiego. Tylko nie rozumiem, jak to podlewać, żeby było wiadomo, że jest to samo nawadniające i wystarczająco wilgoci jest na dnie, żeby zaciągnąć. Więc nie wiem, pokazuję to jako ciekawostkę, bo ja do tego będę montował po prostu pływaki, żeby, żeby widzieć, co się z rośliną dzieje i ile tam jest wilgoci, bo tego się nie da wyjąć razem z, z rośliną, tak jak na przykład tutaj. Tak, tutaj mogę sobie wyjąć. No tutaj się nie da, no bo jak nasypię podłoża, no to ten, ten okrąg, który jest w środku, nie da się go wyjąć.
Jeszcze mam jedną dużą taką donicę, ale o tyle jest ciekawa, że ona ma tylko, bo to jest osłonka taka duża, zobacz, a w środku jest taka mała doniczka. O, jest dobra dlatego, że ma rączki, czyli można łatwo ją wyjąć. Rany. Miejsca. Łatwo można ją wyjąć i zobaczyć, ile wody ewentualnie nam przeciekło do, do dołu. Oczywiście tu trzeba zrobić otwory. Nie ma innej opcji, chyba że ktoś chce to traktować jako osłonkę i tutaj włożyć doniczkę produkcyjną, wtedy nie trzeba otworów, ale jeżeli jako doniczkę, to tu trzeba zrobić otwory. Nadmiar wody będzie tam wylatywał. Plusem tego rozwiązania jest to, że jeżeli tam będzie woda na dole, no to stosując na przykład któryś z knotów, można tą roślinę łatwo nawilżać. No właśnie, już przeszedłem do knotów, <laughs> bo, bo o to właśnie chodzi, że z takimi knotami, jeżeli w takim rozwiązaniu jak tutaj widzicie, ta duża osłonka, która jest dużo wyższa niż doniczka, e, zrobimy knoty, no to wtedy wlewając tam wodę, e, wilgoć będzie podciągana w górę. Na razie tutaj jest, no najwięcej jest w bawełnie, ale zobaczymy, jeszcze, jeszcze chwila i, i zobaczymy, jak to dalej będzie. Jeśli chodzi o doniczki, yy, rośliny, które muszą mieć wilgotne podłoże, raczej nie sadzimy w doniczkach ceramicznych, dlatego że w takich, które mogą odprowadzić tam wilgoć na zewnątrz, dlatego że to podłoże ciężko utrzymać wilgoci. Yy, czyli na przykład marantowate, no raczej nie, raczej nie w takich doniczkach, ponieważ ciągle trzeba tam dbać o to, żeby ta wilgoć była. Jeżeli chodzi o rośliny, które nie znoszą wilgoci, no to właśnie wtedy polecana jest taka doniczka, że gdyby coś wyszło nie tak, to, to, to ta doniczka nam pomoże. Jeśli chodzi o samą doniczkę ceramiczną, no żałuję, że nie mam właśnie ze sobą, bo w doniczkach takich glinianych, zwykłych, jeżeli się podleje roślinę, to widać na niej nawet, jaki jest, jak się podlało, tak? Jeżeli jest tam drenaż jakiś na dnie, no to widać dokładnie, dokąd ta woda e, sięgała, zanim odpłynęła, więc naprawdę są fajne te doniczki i bardzo polecam. To są takie zwykłe szare albo, albo takie, nie wiem, beżowe. Tak to wygląda. E, czy jeszcze o doniczkach coś? W doniczkach czy stosować drenaż, bo to też jest istotna rzecz, że już jeżeli mamy już doniczkę z otworami, czy ten drenaż trzeba stosować, czy nie. Nie trzeba, ale jeżeli zastosujecie drenaż, to w zasadzie Nic się nie stanie i będzie roślinie nawet lepiej, bo robiąc eksperymenty z drenażem i bez drenażu wychodzi na to, że ta sama ilość wody wlana do jednego pojemnika i do drugiego, w którym w jednym był drenaż, w drugim nie. W tym, gdzie był drenaż, więcej wody wyleciało. W związku z tym mniej wody zostało w gruncie. No, idąc tym tropem, mniej wody jest przy roślinie. Ale z drugiej strony jest podniesione lustro wody. <laughs> Jest to bardzo skomplikowane i to może niepotrzebnie o tym zacząłem. W każdym razie ja stosuję drenaż przy dużych roślinach zawsze, chociażby dlatego, że mniej, mniej ziemi wtedy muszę dać i jest to dla mnie wygodniejsze. I drenaż nie uważam, że jest to coś złe, wręcz przeciwnie. Przy dużych roślinach zawsze stosuję, w małych doniczkach raczej nie stosuję, bo nie ma miejsca na niego po prostu. Dobrze, jeśli chodzi o doniczki, to już chyba więcej tutaj nie będę nic mówił. Zostawię ten eksperyment jeszcze, ponieważ na chwilę odejdę, bo chcę porozmawiać z Wami jeszcze o skoczogonkach. O tym, co one mogą zrobić z naszych roślin i przyniosę właśnie taką jedną roślinę, a nie chciałem jej od razu tutaj stawiać, ponieważ są inne rośliny i niekoniecznie chcę, żeby wszędzie było to samo w gruncie. Także za chwilę wracam. Jestem, a to moja alokazja Stingray. W zasadzie to jest to, co z niej zostało. To, to jest z młodej bulwy, którą sobie gdzieś tam puściła, więc jeszcze żyje. A to jest ta duża alokazja, która pięknie rosła. Zostało z niej tyle. I jak widzicie, jest miękkie, zgniłe. Dlaczego? Dlatego, że są skoczogonki, które w internecie można poczytać, że to bardzo pożyteczne są stworzenia, które czyszczą nam podłoża. Jeżeli są w małych ilościach, to w ogóle są no, sama superlatywa. To jest, to jest roślina po oprysku, w związku z tym ich jest naprawdę niedużo już teraz, ale odrodziły się. Odrodziły się dlatego, że pewnie dorosłe osobniki, wszystkie mi się udało pozbyć się ich, ale jaja i być może larwy rozwinęły się bardzo szybko i zaatakowały znowu roślinę i z niej zostało tyle. Więc jeżeli chodzi o skoczogonki w hydroponice, to naprawdę to jest bardzo wielki problem, ponieważ rośliny gubią liście i tak samo miałem w filodendronie, gdzie rósł, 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 nagle liść po prostu przy nasadzie pęka i spada na dół. To, to są właśnie skoczogonki, które nie są wcale pożyteczne, jeśli chodzi o hydroponikę. Nie mają tutaj dostatecznej ilości pożywienia, więc atakują rośliny i zjadają je, je po prostu. Więc tutaj, jeśli chodzi o skoczogonki, to ich nie lubię. Mało tego, w ziemi nic nie robią, bo sprawdziłem inne rośliny, bo ta roślina była w szklarni, w związku z tym mam tam problem.
A na niej widać najwięcej, więc pokazuję Wam ją. Na monsterze na przykład nie ma w ogóle ich. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że tu są, tam nie ma, były blisko siebie i monstera jest czysta i nie jest zainfekowana, a no ta pogubiła wszystkie liście. W związku z tym jest to duży problem, w hydroponice bardzo duży, nie mają co jeść, więc zjadają rośliny. W innych roślinach w ziemi na przykład widziałem, że są, ale rośliny rosną i nic się z nimi nie dzieje. Jeśli chodzi o seramis, nie znalazłem żadnego. Nie wiem, czy to przypadek, czy po prostu inaczej widać na seramisie je i nie mogę ich dostrzec, trudno mi powiedzieć. W każdym razie w seramisie nie znalazłem żadnej roślinie. Jeśli chodzi o ziemię, znalazłem, ale rośliny żyją i nic im nie dolega. W hydroponice ta roślina i filodendron <coughs> przepraszam. <coughs> Przepraszam. Ta roślina i filodendron <coughs> Black Cardinal bardzo ucierpiały. Więc Black Cardinal jest już przesadzony i zobaczymy, <clears throat> czy się odrodzi. No a z nią jeszcze nie wiem, co zrobię, bo, no bo wygląda to źle. Więc no pewnie też przesadzę, bo co mogę zrobić innego. Także jeśli chodzi o skoczogonki, to, no to właśnie tyle. Dobrze, czas już zakończyć ten eksperyment. Ja może wyjmę te. E, tu była bawełna, jest najwięcej wody. Tu był sznurek jutowy, no, dwie krople. A tu był sznurek z tworzywa. No woda jest brudna, tylko tyle, ale jest trochę wody. Ale sporo mniej niż w bawełnie, więc w odpowiedzi na, na pytanie, który sznurek najbardziej się nadaje do przenoszenia wilgoci, no to zgodnie z oczekiwaniami sznurek bawełniany, a drugie miejsce sznurek z tworzywa, a jutowy chyba się nie nadaje w ogóle, bo nie polecam jutowego. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, chociaż był dla mnie bardzo karkołomny i nie wiem, jak to wyjdzie. <laughs> Mam nadzieję, że mi wybaczycie jakieś wpadki. Jeżeli są pytania, to bardzo Was proszę o, o zadawanie ich, wtedy spróbuję jakoś sensownie odpowiedzieć i, i poukładać to wszystko, co, co było w filmie. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Cześć, pa!